Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wracamy do przeszłości i otworzymy sobie 20 saszetek z kolekcji Panini FIFA 365 2020. Jest tutaj możliwość trafienia karty Rookie z Julianem Alvarezem. Do tego liczę na jakieś rarki. Są również goldy rzadkie, jak Ronaldo. No i pierwsza saszetka. Mamy tutaj z kart specjalnych Marcelo. Fans Favorite Real Madryt. To była pierwsza karta specjalna. Takie bazóweczki. Druga saszetka. I co? Tutaj będą trzy specjalne, czy raczej bazóweczki są odwrócone? Dwie specjalne. João Felix, Impact Signing, Atletico i z Manchesteru City Multiple Power Trio Stones, Laporte, Otamendi. W trzeciej saszetce jedna specjalna, a jest nią Milan Skriniar, Fans Favorite Inter. Tym razem dwie są odwrócone. I mamy rarkę, pięknie! Paul Pogba, Top Master. Numer 6, Pogba na Top Masterze, czyli jest rarka. Do tego David Silva, Fans Favorite Manchester City. Znowu dwie odwrócone. Phil Foden, Wonder Kid Manchester City i Multiple Power Trio z Ajaxu, Ziyech, Huntelaar, Tadic. Akanji, Defensive Rock z Borussii i Andersen z Lyonu, Impact Signing.
Ronaldo jest tutaj, patrzcie, trzy bazóweczki Juventusu już. I z Ajaxu Impact Signing Quincy Promes. No jak na razie żadnego golda nie było. Boateng, Defensive Rock, Bayern. I logo Bayernu. Insigne, Fans Favorite Napoli. Luis Suarez, Game Changer Barcelona i Marco Reus, Fans Favorite Borussia Dortmund. Połowa otworzona, połowa przed nami. Dość dużo fajnych kart powpadało, jednak na razie żadnego golda nie było. Teraz Filipe Luis, Brazylia i Terrier, Fans Favorite Olympique Lyon. No i tutaj mamy znowu Top Mastera. Kto? Luka Modric. Pięknie. Druga karta RAR. Tym razem Luka Modric z Realu. Czyli dwie sztuki już mamy z Realu tutaj, z Rarek. I z Realu Sergio Ramos, fans favorite. A to jeszcze nie koniec. Kolejne saszetki. Więc już można teraz uznać ten unboxing za super, bo rarki wpadają co ile? Co 25 paczek, <laughs> więc tutaj nawet jedna nie powinna być. A mamy już dwie. I kolejna karta gold. Gonzalo Guedes z Portugalii. I Sensi Impact Signing Inter. Dość dużo saszetek z dwoma kartami specjalnymi, więc to jest na plus. Tym razem jedna. Milan Skriniar, fans favorite, już chyba był gdzieś tutaj.
No i zostaje nam 6 saszetek do końca. Dwie odwrócone. Pierwsza to Foden. Wonderkid. Też już dzisiaj wpadła ta karta. I Bernardo Silva, key player Manchester City. I mamy dwie specjalne. Trippier, Impact Signing Atletico oraz Goldzik Rafael Guerreiro, Portugalia. Więc teraz i goldy się zaczęły pojawiać. Mamy 3 goldy, dwie rarki, więc 5 takich konkretnych saszetek było do tej pory, a jeszcze 4 zostały. I nie no, nie wierzę! Trzecia rarka i patrzcie, kto jest. Messi. Messi Barcelona, trzecia rarka. Do tego Buffon, Impact Signing Juventus. No nie, no nie wierzę. 3 rarki i jeszcze 3 saszetki są. To jeszcze nam wpadnie. Tym razem Ponzio, fans favorite River Plate. Jakiś goldzik. Tym razem bramkarka Stanów Zjednoczonych, Naeher, Alyssa Naeher. Terrier, to już chyba trzeci raz dzisiaj. Gdzie on jest? Raz, dwa, nie, jednak chyba dwa razy. I ostatnia sztuka. To jeszcze się tutaj pojawi nam logo Napoli i multiple Barcelona, Busquets, Vidal, Rakitic. Tak więc, moi kochani, no mega unboxing jak dla mnie. 20 saszetek, 3 karty rar, same top mastery, Pogba, Messi i Modric. Więc lepiej nie mogło się ułożyć. Do tego mamy 4 karty gold.
Które też mają swoją cenę, więc no naprawdę 7 takich fajnych saszetek z mega kartami. Pozostałe też nie są wcale takie złe. Także dajcie znać, co myślicie odnośnie unboxingu tych 20 saszetek z FIFA 365 2020. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!